Witajcie ponownie. Teraz zrobimy tak.
Znowu.
Powiedziałam ponownie.
No, czyli znowu.
Teraz zrobimy tak. Wolał... Wolałabyś
czterdzieści.
czterdzieści przypadkowych pytań.
Tak.
Zaczynamy. Gdzie byłaś trzy godziny temu?
Zoologiczny.
A ja w domu. O ile dobrze pamiętam.
Czy kiedykolwiek zjadłeś kredkę?
Nie.
Nie zjadłam nigdy kredki, nie mam zamiaru jeść kredek.
Tak samo jak ja. Czy w, czy w odległości trzech metrów od ciebie jest coś różowego?
Nie.
Tak.
Trzech metrów.
No ale czy w odległości trzech metrów, czyli wokół, tak jakby.
Aha.
No mam.
No, no to jest.
No mam.
Linijka.
No nie to, to nie to. Ale linijka jest czerwona.
Tak? A w tym świetle widać jak dobrze.
A ja mam tu różowy zeszyt. No tu jest różowy.
No dobra. Czy masz na sobie skarpetki?
Oj.
Tak, mam skarpetki zielone z truskaweczką.
Tak, mam. No dobra, ale to już nie bez takich szczegółów. Czy byłeś w kinie w ciągu ostatnich pięciu dni?
Nie.
Nie.
Kola. Czy jest ci gorąco? Nie za bardzo.
Tak.
Jest ciepło, ale mi jest gorąco.
Mi jest gorąco. Ale mam dresy.
No siedem. A ja mam leginsy.
Co było ostatnią rzeczą, którą miałaś do picia? Kola, która gdzie... O, tu stoi, tu stoi.
Polaris. Polaris brzoskwiniowa, nie za dobra.
Dobra.
Co ostatnio jadłaś? Kalafiora.
Barszcz ukraiński. Gdzie byłaś w zeszłym tygodniu w tej chwili? Czekaj, jest, jest jaki dzisiaj dzień? Wtorek, nie? Wtorek. Kurde.
A tego to nie pamiętam niestety.
A ja pamiętam.
Byłam w domu.
A ja byłam na mieście.
Ja byłam w domu. Prawdopodobnie. Dobra, dziesięć. Kim był ostatni gość w twoim domu? No ja jestem twoim gościem, nie?
Ale ostatni przed tobą.
A no. U mnie gość, u mnie gościem, gościem była pani Krysia.
To moja babcia.
Moja sąsiadka.
A u mnie moja babcia. Czy teraz za, też, czy tęsknisz teraz za kimś?
Dobra. Nie.
Tak. Jakie...
Jakie są twoje plany na dzisiejszy wieczór? Spanie.
Jest godzina piętnasta czterdzieści jeden. Skoro on, oni już u nas są, to jeszcze pewnie do wieczora posiedzą. Więc to będą chyba nasze plany na dzisiejszy wieczór, co? I nagrywanie filmików dalej.
No dobra.
Y, jakie teraz?
Teraz ja. Który, ostat... Kto, który ostatnio napisał ci komentarz na Facebooku, naszej klasie, i t p, innych portalach? A nie powinno być kto ostatni?
Nie wiem.
Oj. No to chyba, chyba Madzia. Nie, Zuzia! Moja kuzynka.
Dobra. czternaście. Co chcesz wiedzieć o przyszłości?
Nic, co będzie, to będzie.
W sumie racja. Ale chciałabym wiedzieć jedno. Czy ten cholerny koniec świata się wydarzy?
O, no racja. Yy, piętnaście. Czy masz na sobie jakieś perfumy? Jeżeli tak, to jakie?
Nie mam. Chyba że kulka pod pachy się liczy.
A ja? <laughs> Skoro dezodorant się liczy, to ja też mam. Ale nie, bo ja mam F and M. Ten taki mojej mamy, ten pachnący, taki ładny.
A, a ja mam kulkę Nivea. No dobra. szesnaście. By, byłaś w tym roku u lekarza?
Tak.
Nie.
Jeżeli dentysta się liczy, to tak.
Ale poczekajcie, ja byłam z moją siostrą po leki. Na receptę, jeżeli to się liczy. siedemnaście.
Gdzie jest twój najlepszy przyjaciel? A skąd ja mam wiedzieć? Nie. Madzia jest w domu, Kasia w domu, a Emila na działce. O! Tak. A Zuzia w domu. Właśnie ogląda live'a fanów Violety, Violettę.
Aha.
No.
Dobra, osiemnaście. Czy masz opaleniznę?
Naturalną.
No, jak ja już też to mam.
Czego teraz słuchasz? Czekajcie, słuchamy teraz...
Ym, proszę.
Kurde, Kesha. Take it off.
Dobra. dwadzieścia.
Czy kolekcjonujesz coś?
Tak.
Nie. Chyba nie.
No, ja.
A ja nie.
A ja tak.
Nakrętki.
Nie, nakrętek nie kolekcjonuję.
<laughs> No dobra, niech ci będzie.
Lalki porcelanowe.
A no to ja też mam lalki.
No, no to lalki porcelanowe. Dobra, dwadzieścia jeden. No, ja mam dwadzieścia, ty dwadzieścia.
No czytaj to, dobra.
Dobra. Kiedy ostatni raz zostałaś zatrzymana przez policję?
Ja nie zosta...
Nigdy.
Ja też nigdy w życiu.
Nie. Dobra.
Przynajmniej sobie nie przypominam.
Dobra, dwadzieścia dwa.
Czy piłaś kiedyś herbatę przez słomkę? Tak.
Tak. Co ostatnio napisałaś w ostatnim es em esie?
Ja sprawdziłabym na telefonie, ale właśnie nie nagrywam.
Nie pamiętam. A ja nie piszę es em esów. Ja jak już to dzwonię.
A ja pisałam z Zuzią, że powinna nagrywać filmiki na YouTube albo zac- ma zacząć pisać bloga. Tak, o tym się pisałam. I moim ostatnim S M S-em było pa.
No, ja nie piszę.
No. A ja nie piszę es em esów, ja tylko dzwonię.
Teraz ja, nie?
Czekaj, no.
Lubisz ostre przyprawy? Tak.
Mhm. Kiedy ostatni raz wzięłaś prysznic?
Dzisiaj rano.
Wieczorem.
Dzisiaj czy wczoraj?
Wczoraj. Wieczorem. Ja co, codziennie dzisiaj.
Czy jesteś bogata? To jest pojęcie względne, bo bogatym może uważać się ktoś, kto ma na koncie tysiąc złotych. Ale ja natomiast...
A ja jestem bogata w witaminki.
O. Nikt tak naprawdę nie jest bogaty, nawet najbogatszy człowiek. To znaczy, na, nawet człowiek, który ma dużo pieniędzy, nie jest bogaty.
No tak.
Taka jest prawda.
Dobra, taka jest... Jaka jest w ciebie pogoda?
<laughs> U ciebie raczej powinno być.
Ale jest... Jaka jest w ciebie pogoda?
No dobrze, ktoś, kto pisał, się pomylił. Pisała to dziewczyna Jamajka, sto jeden.
Chciałbym założyć w końcu swoją rodzinę, mieć mądrego syna i wspaniałą dziewczynę.
Dobra, ale chyba za daleko ci się pojechało.
Chociaż nie, dobra, już jest dobrze.
Te piękne chwile, o których tylko słychać, chciałbym je mieć i w spokoju
Dobra, jaka jest u ciebie pogoda? Pochmurno, deszcz pada, ratunku!
I jest chłodno i w ogóle.
oddychać. Dziękuję Bogu za bliskich i przyjaźnie, to dzięki nim wstawałem, gdy upadłem.
Znaczy jest ciepło, ale nie tak jak ja oczekuję. No dobra, teraz ty.
Więzi mojej krwi są wymieszane z diabłem.
Jak, o której godzinie budzisz się rano?
Gdy nie miałem hajsu, to coś ukradłem.
Zazwyczaj budzę się przed dziewiątą.
A ja różnie.
Chciałbym, by moja matka nigdy nie płakała.
Raz o piątej się budzę, raz o dziesiątej.
Wiele mnie nauczyła, wiele mi dała.
Dobra.
Jaki masz dzwonek w telefonie?
Może nie potrafię żyć na legalu, nie
Teraz jak...
Nie, to!
wiem, co mam robić, ostrożnie i pomału.
Jaki film ostatnio widziałaś?
Chciałbym mieć pracę i stały zarobek, nie chciałbym sięgać po brechę czy młotek.
Ciężko... Ciężko powiedzieć.
Budzę się z losem, ciężko się pogodzić, ciężko w tych czasach godne życie zdobyć.
Jeśli liczy się kanał na YouTube, to widziałam ostatni raz Cause I Love You jeden yy, live'a.
Mówią, wiesz co chcesz, ale nie tak łatwo.
I dzisiaj mają o dwudziestej live'a z Kacperem.
Życie jest cenniejsze niż jebany banknot. Wiesz, znam to, widzę zielone
No, czyli promujemy.
Tak, promujemy was.
światło, biorę to co moje nieraz, jebie się w bagno.
Juhu.
Mówią, wiesz co chcesz, ale nie tak łatwo.
Znaczy ja promuję, bo ty nie. No dobra, ty
Życie jest cenniejsze niż jebany banknot.
No, ja nie pamiętam, jaki ostatni oglądałam.
oglądasz wczoraj straszny film Endermana?
Wiesz, znam to, widzę zielone światło, biorę to co moje nieraz, jebie się w
Co? Nie.
To na nie wiem.
bagno.
Dobra, nie wiesz.
Chciałbym, by wszystkim mordom się wiodło.
No dobra, Władcy Much, jeżeli to się liczy.
Nie chodzi tu o szmal, ale o wolność.
Dobra, ja powiedziałam kanał na YouTube, to ty mówisz Władcę Much.
Pechowa samotność, z dala od rodziny.
Może być.
Nie jeden się powiesił z powodu braku siły.
Yy, jaki masz dzwonek w telefonie? Dzwonek w telefonie mam...
Bardzo bym chciał doznać tej miłości, tej
Taki...
Ja?
jedynej, prawdziwej
Nie, ja.
A ja mam dokładnie, czekaj.
wytrwałości. Chcę, by ma kobieta była zawsze obok, by nie odeszła, gdy świat nastawi się wrogo. Nie potrzebuję łaski z twojej strony,
Kurde, gdzie to jest?
No skoro wiesz, to po co szukasz?
jestem honorowy, wiem, pakuję się w kłopoty. To, co bym chciał, wiem, jest w zasięgu rąk.
Bo jest prawdziwa. Przecież każdy to wie. Tą piosenkę.
Zaraz się włączy prawdopodobnie.
Czyli Share Light Want You Back.
No dobra, dalej.
Oj.
Dobra, y, czy Byłeś kiedyś w innym kraju? Nie. Bardzo bym chciała, ale nie.
Ja też nie byłam.
Nie.
Ile masz rodzeństwa? Jedną siostrę. I ona tak samo.
No.
Które tu są i je pokażemy.
Nienawidzimy ich, to już potwierdzimy.
Chodźcie tu, dziewczyny.
To ta w niebieskiej bluzce takiej.
Dziewczyny. To jest Martyna, halo. To jest Martyna, moja siostra, a to jest cho chodź Nikola. No, ty nagrywałaś mnie, chodź.
To jest moja siostra.
Ale ja ciebie... O, dobra, to jest Nikola. To jest jej siostra.
No dobra.
Uuu.
Komputer stacjonarny czy laptop?
Komputer stacjonarny.
Komputer, tak.
Bo laptopy szybko się psują.
I poza tym ten twój mój, jak nie wiem.
A to nie był mój.
No to chuj.
<laughs> Akurat oni wiedzą, że to jest mój. Dobra, co planujesz dziś robić?
A nic.
Nagrywać filmiki.
Kiedy, kiedy ostatni raz płakałeś?
Przedwczoraj.
A to tylko łzy były.
Pokłóciłaś się z mamą. A ja ostatni raz płakałam ponad dwa tygodnie temu. Dlaczego dobrze pamiętam? Tego nie pamiętam. Ale prawdopodobnie dlatego, że Martyna mnie uderzyła w łeb.
Jakie jest twoje ulubione radio?
Nasze siostry są złe. Jakie jest co twoje ulubione radio?
Radio, czyli w jakim sensie?
No w sensie, że stacja radiowa, chyba coś w tym stylu będzie.
S K się liczy?
Radio S K
R
F M.
No dobra.
Mm, a co wolisz, hamburgera czy kebaba?
Kebaba.
A zależy jakiego hamburgera. Bo tylko tego, co ona ostatnio jadła, to był niedobry.
No.
Ale kebaba. Aki trzydzieści osiem.
Jaki jest twój ulubiony, znaczy jaki jest twój kolor oczu?
Zielony.
Zielony. No teraz
Oczy zielone, życie szalone. Co robiłeś o dwudziestej czwartej w nocy?
kiedy? Jeśli
trzydzieści, trzydzieste dziewiąte pytanie, czyli przedostatnie pytanie, co robiłeś o dwudziestej czwartej w nocy?
A oglądałam
A ja prawdopodobnie siedziałam, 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 leżałam w łóżku i byłam na telefonie, w telefonie, na Facebooku, Facebook. No.
Dobra.
Ostatnie pytanie.
Czy ma zwierzęta? Tak, mam zwierzę, psa.
Jorka, Rosie, a ja mam psa, Kudla, Maxa.
No i to ostatnie pytanie.
To było ostatnie pytanie, więc się z wami żegnamy, ale za chwilę będzie następny filmik.
Tak, za chwilę, dosłownie za kilka minut.
Tak, a teraz pa!